Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Stajni Marzeń. Lecimy sobie z dalszym ciągiem naszych przygód w stajni. W Stajni Marzeń, dokładnie tak. <clears throat> Przepraszam najmocniej za kaszelek. Z tego co pamiętam, co ostatnio robiliśmy? Chyba łabędzie, nie? Czy nie łabędzie? Ratowanie środowiska, coś takiego pamiętam. Ale nie mogę być pewna, więc sobie szybko po prostu zerknę. Ratujemy łabędzie i szukamy wycieku. Dobra, czyli dobrze pamiętałam. Ojejku, a mi się ziewa, wybaczcie. Chodźmy zobaczyć, czego ten waćpan od nas chce tutaj. I wypadałoby dzisiaj zrobić jakiś chociaż jeden, wiecie. <clears throat> Chociaż jeden, jakieś zawody czy coś, żebyśmy byli odrobinkę do przodu. Dobra, stajemy, stajemy. Słucham cię. Cześć, Zuzikowa. Cudowna wiosna, prawda? Jedyna chmurka na moim horyzoncie to obawa, że Judyta Pasikonik, właścicielka stadniny w rumowisku, może chcieć obrócić naszą zatoczkę w jakąś atrakcję turystyczną. Tak sobie myślę, czy możesz zaniesiesz Laurze ze stadniny w Bawiście trochę moich świeżo upieczonych babeczek, właśnie wyjęte z piekarnika? Oczywiście, że się przejadę. Gdzie to jest? Tam. U góry. Dobrze. Odkryjemy... Chciałam powiedzieć miłość nieznaną. Nie. Odkryjemy kolejne tereny. Chyba jak pojadę tędy, to też się dostanę. Błagam, nie zahaczaj. Dobra, poszło. Jakoś poszło. Teraz moje najważniejsze pytanie. Czy mamy siano do jedzenia? Babeczki mamy, widzę w ekwipunku. Korci mnie, żeby zjeść. Ale nie będę sobie psuła zadania. Przepraszam, o matko. Wybaczcie mi najmocniej, ale nie śpię dzisiaj od 4 rano a jest godzina 17. Także nie jestem przyzwyczajona do takiej brawury. Coś czuję, że wybrałam złą ścieżkę. No, chyba troszkę. A ciekawa jestem, nie pamiętam co jest na tej latarni, ale wiem, że tam byłam. Możemy się przepłynąć też. Zobaczyć. Możemy, zobaczymy. Pozwiedzamy wyspy, bo to jest taka śmieszna rzecz w tej grze, że nasza postać jakby... A zresztą wam pokażę od razu. Jak tu jesteśmy, gdzie jest bezpiecznie, gdzieś tutaj, nie? Naszego konia sobie zostawimy, bo nasz koń nie potrafi pływać. Co? Taka różnica. Dobra, dobra, koniu, ty zostań tu. Ja schodzę. I teraz patrzcie. Ja po prostu naciskam... Się właśnie tak zastanawiam, czemu to zniknęło. Po prostu naciskam... Co?
Już nie można? Przecież dawniej dało się pływać po wodzie. Się tak, wiecie, trzymało się cały czas i się jakby biegło po tej wodzie, a nie płynęło. Nie będę próbowała z koniem, bo nie chcę konia stracić. Jeszcze mnie nie stać na nowego. Konie w tej grze są przepotężnie drogie, także nie będę wam tego nawet pokazywać. O, jakiś mały brzdąc tu jest. Słodziak. Dziecko, dobrze widzę? Czy po prostu z daleka jesteś taki... Nie wiem, może jakiś zły wyraz twarzy masz. Chyba nie jesteś dzieckiem. Chociaż dzieci też potrafią mieć zły wyraz twarzy. Nie wiem, czy kojarzycie i nie ma mocnych, tam był taki rudy. On już za dzieciaka miał krzywo mu z oczu patrzyłam. Także no. Powiedziałabym coś niemiłego, wolę nie mówić. Mogłabym zacytować pewną postać z kabaretowej sceny, ale teraz się zastanawiam, jak tu wejść. Stój, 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 stój. Tam, tam jest, widzę, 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 widzę. Tak to jest, jak się kurde, o jej. A to jest bardzo ładne miejsce, patrzcie. Koń tutaj pluje wodą, fontanny są, ludzie są, wszystko zadbane jest. To jak ma być. Wiem, są, nie są, ale już za mocno mi weszło. Jak to się nazywa? Mowa potoczna. Ej, te przyciski mi się cały czas mylą, przepraszam. Przepraszam was bardzo. Będę robiła niedługo paznokcie, bo ja to nagrywam przed wyborami. Bawista. Ja to nagrywam przed wyborami, a jestem w komisji, więc na komisji muszę sobie zrobić nowe paznokcie, bo hańba i wstyd, żeby mnie ludzie oglądali w takich pazurach. Kto mi podpowie, jaka to bajka, bo ja nie pamiętam. To, co nuciłam. To wtedy na pewno będzie mi się łatwiej grało. Ojej, ojej, czekajcie, jeszcze raz zawracamy, zawracamy, zawracamy pięknie. Gdzie jesteś, babo? Kamienne schody cię zatrzymały, rozumiem. Dobrze, można i tak. Okej. O, tu jest stadnina, dobra. Ojejku, jejku, a mi się paskudnie ziewa. I znowu jak zwykle muszę od tyłu, nie? Nie mogę nigdy od przodu podejść normalnie, jak wam przykazał. Siostra bliźniaczka? Nara. Świeżo upieczone babeczki, cudownie. Ciekawa jestem, co się za tym kryje. Nie zrobiłaby tego, jeśli nie ma jakiegoś ukrytego planu. Wszystko musisz już podejrzewać. Cześć, Zuzikowa, dobrze Cię widzieć w stadninie w Bawiście. Słyszałam, że wykonujesz pewne prace dla Judyty Pasikonik w rumowisku. Wiesz, ona zadała mi pytanie, czy nie zechciałabym wypożyczyć jej mój wybieg i stajnię na czas trwania obozu jeździeckiego. Jeśli się na to zdecyduję, a jeszcze nie jestem pewna, to chciałabym, aby były w doskonałym stanie. Byłabym wdzięczna za pomoc w różnych pracach w stadninie, a jeśli masz wątpliwości, to zdradzę Ci, że płacę lepiej niż w rumowisku czy buchtowisku. I to dużo lepiej. Sprawdź ogłoszenia, jeśli interesuje Cię praca. Tak.
Przekonała mnie pani. <laughs> Płacisz dużo lepiej? Nie ma sprawy. Dobra. Stadnina w Bawieście poszukuje rąk do pracy. Prosimy, płacimy o niebo lepiej niż inne stadniny w okolicy. Sprawdź ogłoszenia. Wiecie co zrobię? Aż sprawdzę, czy to nie jest scam jakiś. Może oporządź. Tak, chodź, oporządzimy, chodźmy. <clears throat> Ejku, <clears throat> przepraszam, oporządzimy konie w stadninie. W rumowisku. A tutaj mamy jeszcze te. Ile jest koni? Raz, dwa, trzy. O matko święta. Trochę dużo ich. Sorry, że tak majtam tą kamerą. Ale wciąż jeszcze nie. Ojejku, przepraszam, nie przestawiłam. Ach, paskudnie ziemą, wybaczcie mi to, ale... Niestety, a to dopiero początek mojego dnia. Do 17, bo muszę skończyć dzisiaj moją pracę dyplomową pisać. Bo za 2 dni ją mam do oddania w wersji próbnej. Czekam na akcept. Jak będzie akcept, no to już jest wersja ostateczna i bardzo bym chciała, żeby to była wersja ostateczna, bo... O, jaki ładny ten koń nawet. Nawet sporo się napracowałam. Zaraz wam jeszcze pokażę jedną fajną rzecz. Jak sprawdzić cenę konia i jego w ogóle wytrzymałość. Dobrze, teraz musimy sobie tak podejść do konia. Tak o, widzicie? Hajs. Poziom 8, cena 200. Posłuszeństwo. Nie, nie chcę. Ojej, nie, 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 nie tak, nie tak. Chodźmy, sprawdźmy sobie każdego konia. Strasznie kiepsko mi się tym steruje. Tu. A tu rasy pisze w ogóle, dobra, andaluzyjski. Tu mamy ciepłokrwisty. No taki średni bym powiedziała i to nawet widać. To tym w ogóle takiego chyba dostajemy w innej części takiego konika. Coś mi się wydaje. Albo bardzo podobnego. Ciebie masz dużo siły, widzę. Posłuszeństwo, ale wytrzymałość masz słabą. Lipicański. Okej, okej. Kurde, po tylu latach to już się wszystkie rasy zapominają. Holenderski koń ciepłokrwisty. Tego chcemy. Piękny jest, chociaż siły ma niewiele. Czekajcie, gdzie jest siła? Wytrzymałość, czystość, głód, pragnienie, samopoczucie, PD. PD to jest jakby poziom wbijany, to jest nasz level. Gdzie jesteś, babo? Tu jesteś, babo. Dobra. Bieremy cię. Co? Ile ja zarobiłam?
Nie, nie zauważyłam. Jeszcze raz muszę, wiecie? Chyba źle zobaczyłam. Wydaje mi się, że 50. Ale czy tak naprawdę wydaje mi się, że 150, ale nie mówię tego na głos. Nic nie powiedziałam. Przewidziałam się, muszę to zobaczyć jeszcze raz. I kupimy sobie tego konia, jak kiedyś uzbieramy, ale what the fuck is going on? Jestem a little bit confused. Przepraszam, że mówię po angielsku. Ale jak mi już brakuje polskich słów, to wtedy przenoszę się na angielskie. I one są o wiele bardziej efektywne. Nie wiem, jakoś tak po angielsku brzmi to czasami lepiej niż po polsku, no, że jestem zmieszana. Nie oddaję to takiej jak I'm a little bit confused, nie? Mamy takie, confused. What's happening? Again. Let's see. 360. Gdzie to zapłaciłam w karocie? A. 360 było. What the fuck? Wy to widzicie? To ja w 5 minut na konia zarobię. Chodźmy jeszcze raz zrobić. Zobaczymy, ile zarobimy, jak weźmiemy wszystkie zlecenia. Mamy 510. Tak, weźmiemy sobie wszystkie. Nakarm, napój, wszystko weźmiemy, zobaczymy. Ja jestem bardzo zszokowana. Mamy tylko jedno sianko. Przyda nam się zarobić hajs na siano. Hajs na siano. Cudo. Dobra, lecimy zobaczyć. Pożyjemy, zobaczymy. Miałam co prawda robić jakieś treningi, nie treningi. Tu możemy iść. A, dobra. Już wiem, co to są, bo się zastanawiam, co to są te pomarańczowe kropki, które mam, a to po prostu chodzi o... To ja skacz. Skacz. A ty skacz, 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 kiedy inni skaczą. Tia. Piosenki moich dyskotek. Jeszcze, prawda, jakieś makumby. Czekajcie, wodę muszę napełnić. Co jeszcze było za mojego dzieciaka? Ten, Łopa Gangnam Style. To już jest koniec, to tak klasycznie, to chyba wszyscy dalej to mają. Ja wiem, dawno nie byłam. Na pewno za moich czasów nie było żadnych gangów, nie gangów, cypisów, nie cypisów i innych patologii. Nie żeby cypis, ale na przykład no Popek przedstawia lekkie odchyłki i nie można mu tego powiedzieć, że nie, bo czasami to naprawdę. O czym rozmawiamy? To jest gra o koniach. Skąd się wziął tu Popek? Wyjaśnijcie mi to. Aj, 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 karamba, aj, karamba. Czyścimy kupę. Jakkolwiek źle by to nie zabrzmiało, to znaczy dobrze, no bo sprzątamy, będzie czysto w końcu. Żebym ja wykręciła. O, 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 o. Dobra, mamy tak. Czyścimy cię. To raz. Później sobie tak to wyczyścimy. Wiecie co, tutaj nam się bardzo fajnie będzie zarabiało.
O, trafiłam na jego mordę, powiedzmy. Aha, dobra, zjem. Będzie nam się tu dobrze zarabiało. To ja pod koniec każdego odcinka po prostu będę tutaj zbierała hajsy, żeby... Chyba wszystko zrobiłam, nie? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Obróć się. Najpierw kupa. Później. Przepraszam wszystkich, którzy jedzą. Zdaję sobie sprawę z tego, że to może być disgusting, ohydne, niesmaczne. No ale cóż. Sami wybraliście końską grę. Za moich czasów, to jak byłam na koloniach właśnie jeździeckich, no to ognicho było obok, poniżej stajni. Była stajnia na takim wzgórzu, a ognicho było poniżej, w takim właśnie kamiennym dole, że tak powiem, otoczony takimi wielkimi kamiennymi głazami. No i się wsadzało patyk, no. Jak ci kiełbaska wyszła, to wyszła, jak nie, no to płakałeś i zostawały ci kromki chleba do smażenia na ognichu. Bo już z tamtego dołu nikt nic nie brał, nie wykopywał, bo niebezpiecznie tam było, zwłaszcza jak się paliło. Dobra, teraz tak. Kup, kup, kup. Bierzemy tą kubkę. O, super. I wtedy jak zajeżdżały wieczorem końskim dobrem natury. Może tak? Nie, bo akurat może nie ma to najpiękniejszych zapachów, ale jest zdrowa, po prostu, no. Natura jest zdrowa, no co ja wam powiem. Let's see. Lecimy. Lecimy oddać zadania. Czekajcie, wybaczcie, zagapiłam się na drzwi w moim pokoju. Czy ktoś coś ode mnie chce, ale chyba nie. Po prostu chodził po korytarzu. 150 dostaliśmy, znowu 150. Czy ja za każde zadanie dostaję 150? Ja pierdolę. Czy 10 razy zleci mi wszystko i wtedy jestem w stanie kupić tego jednego konia? Kuźwa. Brak mi słów. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Chodź, koniu. Właśnie poszukamy sklepu w tym marnym przybytku ludzkości i kupimy ci siano. Ja jestem tak zszokowana, że ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Wszędzie ja przepłacałam. O, patrz się na sklep, jak dobrze. Ojejku, przepraszam, nie chciałam ziewać. Let's see what I can buy here. Dobra. Sianko. Po ile masz sianko? Po dyszce, znaczy tak standardowo. Już. Buty świetne, jakieś takie. Derka. Profesjonalna. A co nasz koń ma w ogóle?
Wytrzymałość ma dużą. Na razie nie ruszam. Siodło mamy wytrzymałość plus 5. O fuck. To mogę spieniężyć? Tak. Super. No i co? Bierzemy jedzenie w takim razie. Raz, dwa. Może ja to zamknę. I zaraz pojedziemy coś jeszcze ciekawego zrobić, żeby tylko całego odcinka nie spędzić na kupowaniu, bez przesady. Zakupoholizm taki uskuteczniać. To tu, to sobie rzucimy faktycznie tu na razie. Na razie sobie tu rzucimy, to sobie tu przełożymy. Pokupmy tak jeszcze, wiecie, do końca tego paska i będzie bardzo fajnie. O, patrzcie, równy tysiak nam zostanie. Ślicznie. Dobra. Raz, dwa. Dzięki, chłopie. Ja lecę do jakiejś żółtej kropki polecimy, bo żółte kropki to są zazwyczaj zadania. Chyba nasz koń nie jest głodny po prostu i nie możemy jeść. <laughs> A nie, brudny. O shit, nakarmiłam cię, ty brudny jesteś. Chodź. Raz i dwa. Dobra. Chociaż nie wiem, czy pójdziemy sobie odebrać jakieś zadanie, bo już niedużo czasu mi zostało. To u góry chyba odbierzemy. Tylko jak tam się dostać? Tędy się dostać. Odbierzemy sobie to u góry. I co? I zrobimy je w następnym dniu. Dzisiaj mieliśmy taki dzień zapoznawczy, przynieśliśmy babeczki, prawda? Przekonaliśmy się, że gdzieś są w stanie nas bardzo dobrze wynagrodzić, a nie tak jak w większości miejsc. Także widzicie, jak wam płacą mało, to nie dlatego, że jesteście kiepskimi pracownikami. Oczywiście pod warunkiem, że dobrze pracujecie, bo jak jesteście leniwi, no to się dziwi, że pensja marna. A jak jesteście dobrymi pracownikami, no to trzeba iść tam, gdzie dobrze płacą. <laughs> No, żeby to było takie proste. Zdaję sobie sprawę z tego, że to brzmi jak po prostu recepta na szczęście. Też jestem na etapie poszukiwania pracy, nie martwcie się. Też wiem, że nie jest to proste. O nie, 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 ja pamiętam. To są chyba jedne z najgorszych, jeszcze są inne, ale to w innej mapce w ogóle, w galopie chyba jesiennym. O matko, tam jest tragedia. Słyszałam, że próbujesz zostać prawą ręką Judyty Pasikoni. Co? Ale w starciu ze mną nie masz szans. Mój ojciec ją zna i będzie sponsorem obozu, więc praktycznie ja już dla niej pracuję. Zorganizowałam małą trasę dla uczniów, którą możesz wypróbować, jeśli chcesz. Jestem przekonana, że okaże się dla ciebie za trudna. Tymczasem nie, tego wyzwania podejmiemy się w następnym odcinku. Troszeczkę stegowałam, bo nie ma tutaj żadnego Schronu. Dobra, wracamy z powrotem do naszej tej i sobie tutaj wrócimy w następnym odcinku. O, to było rzut beretem, dobra. Rzut beretem od naszej stajni, super. Bardzo się cieszę. Patrzcie, mamy wszystko, schron i w ogóle. Na razie myślę, że się tutaj gdzieś zagrzejemy, żeby tego konia też uzbierać. Ja w sumie może jeszcze raz zrobię dzisiaj te zadanka. Nie wiem, nie wiem, zobaczę. Jak się ma stan naszego dnia? Nie konia. Dobra, nieważne. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Cześć, pa pa!